Zbyt na święta i tak dalej.
Nie, mówimy, że, mówiłam, że to będą dla nasze pierwsze święta w rodzinie.
W rodzinie właśnie, czyli ze mną i z całą resztą.
Wiesz co, ośle, nie zapytaliśmy go, o jakich świętach on marzy.
No a ty to już w ogóle nie zapytałeś, bo po co?
Tak się składa, że ty też nie pytałeś, wiesz?
Ośle!
No przepraszam, przepraszam.
Ale dlaczego ten Shrek musi być taki?
Jaki?
Opryskliwy? Uparty i wredny? No dobrze, może faktycznie trochę taki jestem, ale ogry tak mają, okej? Przepraszam, że źle zrozumieliście, że wykopałem was za drzwi. Zaraz, chodzi mi o to, że rozumiem, że na swój irytujący sposób chcieliście mi sprawić przyjemność.
Aj, karamba.
To nie wasza wina, że jesteście tacy denerwujący.
Shrek.
Słuchajcie, źle zareagowałem, mi teraz głupio.
Nie, zaraz, zaraz, to spowiem jakieś drugie dno. Co jest grane?
No, ja tylko chciałem, żeby moja rodzina miała prawdziwe święta. Nie wiem, jak to jest, bo niestety nie bardzo mam w tych sprawach doświadczenie.
Zaraz, Shrek, czy chcesz mi powiedzieć, że ty jeszcze nigdy?
Nie.
Ani razu?
Nie!
Żyłeś bez Mikołaja, prezentów, choinki, nawet bez makowca?
Ośle, bez! Nie miałem niczego. Ogry nie obchodzą ani gwiazdki, ani świąt.
No i wezbrały we mnie takie emocje, że... O mordo, ty moja, chodź tu, niech cię przytulę.
Dobra, jest fajnie, ale bliżej nie podchodź.
No wiem, tylko wiesz. Tak się jakoś podnieciłem, to mnie miało mi tymi świętami i w ogóle. No zapomniałem, że najważniejsze to być z rodziną. Przepraszam cię, Shrek.
A ja przepraszam, że skończyło się to awanturą.
Awantura na święta jest konieczna. Moja mama zawsze powtarzała. Jeszcze nie byłoby gwiazdki, żeby ktoś nie beczał. Zwykle to byłem ja.
Nie ma czegoś takiego jak przepis na święta. To się dzieje samo.
Ja, byle był bigos!
I jakaś...
Out of control, it was so entertaining. When the boogie starts to explode, I heard somebody say,
Dajcie